Ja chciałam tutaj przywołać słowa Józefa Piłsudskiego, który powiedział, że zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska, a być zwyciężonym, a nie ulec to zwycięstwo. Ja chyba nie muszę tłumaczyć, że osoba, która zaraz tutaj do Państwa wyjdzie, to osoba, która wiele razy zwyciężała, to osoba, która nigdy nie ulegała i to osoba, która nigdy nie spoczęła na laurach i na tych laurach nie spocznie, bo to ta osoba poprowadzi nas do zwycięstwa w wyborach w tym roku.
Panie i panowie, przed nami były premier i głęboko wierzę, przyszły premier po wyborach 2011 roku. Przed nami pan premier Jarosław Kaczyński.
Przed nami Jarosław Kaczyński! Brawa!
Serdecznie dziękuję. To naprawdę strasznie miło być tak powitanym w tej samej sali, w której rozpoczynaliśmy zwycięską kampanię 2005 roku. Szanowni Państwo, mija 4 lata obecnych rządów i najwyższy czas zadać pytanie, czy system stworzony przez PO służy Polsce, służy Polakom. Tak, rzeczywiście nie. Służy nielicznym. Służy nielicznym, a mimo wszystko jest podtrzymywany, mimo że jak w soczewce skupiają się w nim wszystkie patologie, wszystkie problemy, które osłabiają nasz kraj, osłabiają Polskę, osłabiają Polaków. Ale kolejne 4 lata, te, które są przed nami, a nie za nami, nie mogą być znów okresem zawiedzionych nadziei, niewykorzystanych szans. Nie mogą.
Siadajcie Państwo. Szanowni Państwo, w ciągu tych 4 lat Polska nie zbliżyła się do standardów zamożnych krajów zachodniej Europy. Nie zbliżyła się do poziomu w pełni uzasadnionych aspiracji Polaków. I stało się tak, mimo że ten rząd dysponuje potężnymi środkami. Tyle tylko, że nie potrafi się nimi posłużyć. Każe się nam cieszyć z ich minimalnego wykorzystania. Każe się cieszyć z rozkopanych budów, z inwestycji, które mają być kiedyś tam dokończone. A przecież modernizacja Polski to jest, szanowni państwo, historyczny obowiązek rządzących. To nie jest żadna łaska. I my, proszę państwa, nie pozwolimy sobie wmówić tego, że rząd na nic nie ma wpływu, bo często tak mówi i za nic nie odpowiada. Jeżeli za nic nie odpowiada, to za co bierze publiczne pieniądze? Ale rząd nie wykonuje swoich obowiązków także w innych dziedzinach. Jeśli chodzi o standardy demokratyczne, standardy praworządności, mamy ruch wstecz. Polska się cofa. Można powiedzieć, że prozachodni kierunek rozwoju został porzucony. Metodą rządzenia stało się kłamstwo, manipulacja, nadużywanie wymiaru sprawiedliwości.
Likwidacja normalnej debaty publicznej, którą zastąpiły inwektywy. Robi się wszystko, żeby Polacy nie mogli nawet sobie wyobrazić, że może być lepsza Polska. Żeby nie wierzyli w swoje możliwości, w swoją siłę. Ale my, szanowni państwo, w te możliwości, w tą siłę wierzymy. Polską rządzi dzisiaj bezideowa grupa interesu, pozbawiona jakichkolwiek twórczych możliwości i nieustannie posługująca się kłamstwem. Spójrzmy, proszę Państwa, choćby na wczorajszy dzień. Była okazja do merytorycznej dyskusji. Było wystąpienie premiera. Czegoż żeśmy się dowiedzieli? Dowiedzieliśmy się, że wszystko jest w porządku. A przecież w 2007 roku była znakomita sytuacja w finansach publicznych, a o finansach publicznych żeśmy mówili. A w ciągu krótkiego czasu powstał potężny, prawie 8% PKB deficyt i zadłużenie wzrosło o 300 miliardów złotych. Usłyszeliśmy, że rząd głównie zabiega o interesy najbiedniejszych. Proszę Państwa, czego, jakiej dziedziny dotyczyły przede wszystkim cięcia w budżecie i to często cięcia o 2/3? Otóż wydatków socjalnych. A z innej dziedziny. Przez całe lata słyszeliśmy właśnie z tych ust, że nie ma gorszego nieszczęścia niż Europa dwóch prędkości. A co wczoraj usłyszeliśmy od premiera? Że Europa dwóch prędkości jest dla nas znakomita.
Mimo że powstaje poza jakimikolwiek procedurami, z zupełnym nieliczeniem się z traktatami międzynarodowymi, z zupełnym nieliczeniem się z prezydencją, polską prezydencją, która miała być taka wspaniała. Nikt nawet nie próbuje udawać. A co robi premier? Mówi, że jest wszystko świetnie, jeszcze do tego udziela komuś reprymendy. Francji mianowicie. Tylko pytanie, proszę Państwa, w czyim interesie i w czyim imieniu? Polski czy może naszego potężnego sąsiada? Kim on jest? Polskim premierem czy człowiekiem na usługi? Proszę Państwa, wczorajszy dzień panu Tuskowi jakoś nie wyszedł. Proszę Państwa, i dzisiaj rzuca rękawice, mówi o odwadze. Otóż, szanowni Państwo, powtarzam, okazja do merytorycznej dyskusji była wczoraj, ale pójdziemy na rękę. Powstaje ośrodek programowy Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy tam zapraszać panie i panów ministrów z tego rządu, żeby zdali sprawę ze swoich praktyk. Będzie trzeba, zaprosimy i premiera Tuska. A jeśli chodzi o odwagę, to panie premierze, dzisiaj odwagą to jest spojrzeć w oczy kobiecie, która, żeby wysłać swoje dziecko do szkoły, musi iść po kredyt do banku. Niech pan spojrzy.
Ale zostawmy już aroganckich wobec własnego społeczeństwa, a za to gotowych do usług dla silniejszych kłamczuchów. Kryzys światowy jest faktem. Jest faktem, który skądinąd został wywołany przez stosowanie ideologii, którą z wielką werwą propagowali w Polsce ludzie, którzy dzisiaj są przy władzy. I musimy znaleźć wyjście. Wyjściem na pewno nie są opowieści o Zielonej Wyspie i inne bajki. Musimy znaleźć wyjście, które pozwoli po pierwsze ocalić to wszystko, co w ciągu ostatnich 22 lat zbudowaliśmy wielkim wysiłkiem milionów Polaków. Powtarzam, to trzeba ocalić i trzeba pójść dalej. Sądzę, że powiem to, co w tej chwili w imieniu nas wszystkich i milionów Polaków. My nie wierzymy w to, żeby nie znalazły się środki na budowę żłobków, przedszkoli, szkół, mieszkań dla młodych, środki dla rodzin, środki na budowę dróg, na budowę kolei. Te środki są, trzeba je znaleźć i trzeba je umieć wydać w sposób właściwy. To jest nasz program. Program na tak. Polacy chcą Polski silnej, Polski dostatniej. Polacy chcą prawdy w życiu publicznym. Polacy potrafią bronić praw żywych i szanują tych, którzy zginęli, tych, którzy odeszli. W tym kontekście trzeba wspomnieć o Smoleńsku.
I Polacy mają prawo do marzeń. I te marzenia powinny być w końcu wysłuchane. I myśmy się tutaj dzisiaj spotkali, zasiadamy za tym stołem po to, żeby tych marzeń wysłuchać i żeby je zrealizować. Dziękuję Państwu.